Witam ponownie. To ostatni filmik przed podsumowaniem całej tej serii. Później będzie nowa seria. Chciałem wam przedstawić na koniec najnowszej generacji kombajn, bo jest 2023 rocznik. Jest to AGCO Ideal 10T z logotypem Fendta, bo przy nim można ustawić trzy logotypy: Fendta, Massey Fergusona i Challengera. I tak to kombajn ma 790 koni i 17 100 litrów pojemność zbiornika na zboże. Do niego jest header AGCO Dynaflex 9255 40 FT. Szerokość robocza 12,2 i uwaga, prędkość robocza 13 km. To rzadkość przy kombajnach. Sprzedałem tamto pole, co miałem rzepak. Posprzedawałem cały sprzęt niepotrzebny. Oddałem całą pożyczkę. No i jeszcze milion na koncie mi zostało. Akurat na początek, na wyjazd do Ameryki, bo jak już prędzej wspominałem, gdzie my przechodzimy na mapkę amerykańską. Że tak powiem, odziedziczyłem spadek po wujku chrzestnym, przypomnę. I wyjeżdżamy do Ameryki. Aktualnie mucimy soję. Jeszcze będę miał z tego przychód. No i z pozostałych sprzętów. Taka ciekawostka. Ten Fendt nie ma kierownicy. Jest sterowany joystickami.
Można było ustawić kierownicę, ale ja chciałem wam pokazać wersję bez kierownicy. Tak wygląda Fendziel najnowszej generacji. W sumie idea, nie Fendziel. Idea. Wiem, że, ale chyba jeszcze nie wyszedł, ma wyjście 11T, ale nie jestem pewny, czy jest ten, czy już wyszedł, nie? Ale to jest najnowszy kombajn dostępny w farmingu 22. To jest mod z modhuba pobrany. Światło ma chyba już ksenonowe. Albo i LEDowe. Rura składana.
Co za kropka? Dziękuję za uwagę i do usłyszenia na zakończenie serii. Pa!